Cześć, w dzisiejszym odcinku test MyPhone'a X Pro, a na końcu konkurs. Zapraszam do oglądania. X Pro to w chwili obecnej najmocniejszy telefon polskiej marki MyPhone i w związku z tym czasami bywa nazywany flagowym. Oczywiście to nie oznacza, że kosztuje 3000 zł, tylko dużo, dużo mniej, ale tak czy siak taki status obiecuje wiele. Po pierwsze, ciekawy design i świetną jakość wykonania, szczególnie że MyPhone na obudowie obiecuje, że X Pro został zaprojektowany w Polsce. To jest bzdura, to jest obrandowany model jednego z dalekowschodnich producentów, ale pomijając ten fakt, są tutaj na pewno pozytywne cechy. Korpus jest wykonany z metalu, zmatowionego na bokach i z błyszczącymi szlifami na kantach. Lśniące jest również logo X Pro na pleckach, z przodu znajdziecie z kolei szkło zagięte na krawędziach w modny sposób. Telefon nie należy do najcieńszych czy najlżejszych i to sprawia, że wygoda obsługi jest ok, a nie jakoś bardzo dobra. Najciekawszą cechą są z kolei plecki pokryte czymś, co wygląda jak połączenie plastiku, gumy, wykładziny i papieru ściernego. To jest miękkie tworzywo z chropowatą fakturą i ma tę zaletę, że bardzo ciężko je zarysować i zabrudzić. Jest też zupełnie nieśliskie, ale to, czy będzie się Wam podobało, czy nie, zależy od gustu. To jest zresztą identyczna sytuacja jak w przypadku Wiko UFeel. Na pokładzie są też standardowe ostatnio dla wielu smartfonów minusiki, nie da się wymienić baterii samodzielnie, a aparat mocno wystaje z bryły urządzenia. Jest slot kart pamięci, ale zamiennie z kartą SIM w formacie mikro. Telefon jest więc opcjonalnym dual SIM-em. A jeśli mam podsumować całość, to powiem, że X Pro sprawia wrażenie urządzenia solidnego i dobrze wykonanego, ale raczej klasycznego, więc czy będzie się podobał, zależy od osobistych preferencji. Ja oceniam go pozytywnie. Ekran ma 5,5 cala i rozdzielczość Full HD, co oznacza gęstość pikseli na poziomie 401 punktów na cal i oznacza również, że ostrość jest znakomita, jest świetna i na pewno zgodna z klasą urządzenia. Matryca jest wykonana w technologii IPS i parametry są także na plus. Kąty widzenia są bardzo dobre, kolory wyglądają świetnie, są nasycone, jasność jest dobra, a kontrast wystarczający. W opcji MiraVision w ustawieniach można go dodatkowo nieco podkręcić, podobnie jest z barwami. Wyświetlacz oceniam pozytywnie. MyPhone X Pro pracuje na 8-rdzeniowym układzie od MediaTeka, który nazywa się Helio P10, taktowanym zegarem 2 GHz. Znajdziecie w nim również układ graficzny Mali T860 i aż 4 GB pamięci RAM. To są bardzo podobne parametry do tych, jakie możecie spotkać na przykład w Sony Xperia XA albo w Meizu M3 Note, ale ta duża ilość pamięci operacyjnej tutaj wyróżnia się mocno na plus. Wydajność w testach benchmarkowych jest nieco lepsza niż w Samsungu Galaxy A5 2016 czy Lenovo Moto G4 Plus i na poziomie Huawei P9 Lite. Zgadza się zatem z ceną smartfonu. Byłem także zadowolony z kultury pracy. Przez zdecydowaną większość czasu urządzenie jest szybkie i sprawne. Ścinki czy spowolnienia pojawiają się tylko jeśli telefon jest bardzo mocno obciążony i próbujemy zrobić kilka albo kilkanaście rzeczy na raz. Nie ma też problemu z przegrzewaniem się. Na kolejny duży plus X Pro ma aż 64 GB pamięci wewnętrznej, z czego mniej więcej 53 są dostępne na pliki użytkownika. To jest bardzo dużo. Na pokładzie smartfonu znajdziecie Androida w wersji 6.0. Jest to w zasadzie niemal zupełnie czysta wersja systemu, tylko z niewielkimi zmianami poczynionymi przez producenta. Ekran blokady jest standardowy, podobnie z wyglądem pulpitów głównych, aczkolwiek animacja wejścia do menu głównego została usunięta, a sama tabela z aplikacjami jest przewijana horyzontalnie, a nie wertykalnie jak w najnowszych wersjach systemu.
Pasek powiadomień ma włączniki, a menadżer wielozadaniowości przycisk do zamykania wszystkich procesów pracujących w tle. Można jednak sterować ułożeniem klawiszy funkcyjnych Androida na dole ekranu. Można je poprzestawiać, można także dołożyć jeden dodatkowy, który je ukrywa. W ustawieniach znajdziecie także funkcję turbo pobieranie, która pozwala na jednoczesne ściąganie większych plików przez sieć komórkową i Wi-Fi. Da się również zdefiniować działanie diody powiadomień. Jeśli ktoś przekłada czas pracy baterii na szybkie wczytywanie programów z RAMu, można włączyć także automatyczne czyszczenie pamięci operacyjnej. Na plus również domyślna klawiatura, czyli SwiftKey. Niestety w aktualnej wersji oprogramowania jest też kilka niedoróbek. Na przykład podczas zapisywania numeru, jeśli mamy podpięte dwa konta Google lub więcej, nie wyświetlają się ich nazwy, więc trzeba się domyślać, gdzie właśnie dopinamy kontakt. A podczas wysyłania SMS-ów domyślnie włączona jest opcja podpisu, więc wraz z każdą wiadomością nieświadomie chwalimy się wszystkim, że używamy X Pro. Dziwne to i zupełnie niepotrzebne, a dodatkowo jeżeli ktoś wysyła SMS-y z zagranicy albo za granicę, może powodować dodatkowe koszty. Na pokładzie jest czytnik linii papilarnych i on jest aktywny, więc przed skorzystaniem z niego nie trzeba wcześniej wybudzać urządzenia. Celność jest według mnie bardzo dobra, szybkość działania ok, choć czytając inne testy w sieci wychodziło mi, że powinno być gorzej, być może poprawiono działanie tej funkcji aktualizacjami. W kwestii odtwarzacza muzyki MyPhone zastosował tę najprostszą, najbrzydszą androidową aplikację, którą można często znaleźć w chińskich smartfonach, ale sprytnie zmienił jej kolorystykę. Tu tło jest białe z ciemnoczerwonymi akcentami i muszę przyznać, że ten prosty trik sprawił, że patrzy się na nią przyjemniej, choć funkcjonalność oczywiście nadal jest podstawowa. Jest ręczny equalizer, głęboko w ustawieniach znajdziecie też fatalną funkcję Best Out Enh. Niech Wam nie przyjdzie do głowy z niej korzystać, bo działa odwrotnie do zamierzonego efektu. Jakość odtwarzanego dźwięku jest z kolei dobra, szczególnie niskie tony brzmią świetnie, są głębokie i dźwięczące, ale niestety wprawne ucho wychwyci także przestery, które na dłuższą metę mogą męczyć. Klipy znajdziecie w galerii, ale wbudowany odtwarzacz nie umie zupełnie nic, więc zainstalujcie zewnętrzny program. Głośnik do multimediów gra nawet donośnie, ale niestety bardzo płasko, więc nadaje się jedynie do odtwarzania dzwonków. Aparat fotograficzny zgodnie ze specyfikacją producenta dostępną na jego stronie ma 20 megapikseli, natomiast w jego ustawieniach możecie wybrać rozdzielczość 21 megapikseli, to jest pewna niespodzianka. Jeśli chodzi o matrycę, to ona jest wyprodukowana przez Sony, jest wsparta podwójną, skuteczną dwutonową diodą doświetlającą scenerię, jest także laserowy autofokus. Jeśli chodzi o interfejs, to niestety MyPhone nie pokusił się o przygotowanie własnego, tylko polega na tym najbardziej podstawowym, jaki możecie znaleźć w Androidzie. Po jego uruchomieniu można jedynie włączyć HDR, sterować lampą błyskową i przełączyć się na panoramę. Pociągając od dołu znajdziecie dodatkowo jeszcze mało atrakcyjne filtry, a nieco głębiej da się także ustawić balans bieli i skorygować ekspozycję. Aparat ma też jeszcze jedną dość zaskakującą funkcję, pozwala na wyłączenie laserowego autofokusu. Ja pierwszy raz widzę taką opcję w jakimkolwiek telefonie. Jeśli chodzi o jakość, jest zaskakująco dobrze. Ilość rejestrowanych detali jest znakomita, szczegółowość zdjęć nawet w pełnym powiększeniu wypada rewelacyjnie. Kolory są odwzorowane naturalnie, nieco słabiej jest z kontrastem i ilością szumów, a aparat ma tendencję do prześwietlania jasnych części kadru, żeby doświetlić cienie. HDR pomaga w takiej sytuacji, ale konieczne jest dłuższe przytrzymanie nieruchomo telefonu, bo robienie zdjęć w tym trybie trwa dłużej. W ciemnościach oczywiście nie ma żadnego szału, jest dokładnie tak, jak można byłoby się spodziewać po klasie urządzenia. Główny aparat oceniam jednak pozytywnie. Na froncie jest z kolei matryca 8-megapikselowa i ona też ma swoją diodę, nawet skuteczną, ale korzystanie z niej może co nieco oślepiać.
Tutaj już pochwał nie będzie, bo zdjęcia mają miękkie wykończenie i do tego skopany balans bieli, są czerwonawe. X Pro radzi sobie z nagrywaniem wideo w rozdzielczości Full HD i ono mnie nie zachwyciło. Detali mogłoby być więcej jak na 1080p, choć kolory wyglądają dobrze. Smartfon oczywiście obsługuje LTE, natomiast na pokładzie niestety nie ma żadnej łączności zbliżeniowej, ani NFC, ani HotKnot. Pamiętajcie także o tym, że sprzęt wyposażono w port ładowania USB typu C, ciągle jeszcze niespecjalnie popularny. Jeśli chodzi o samą baterię, ona ma 3000 mAh i sprawuje się ok, nic więcej. Telefon mocniej dociśnięty powinien wytrzymać od rana do wieczora, w cyklu mieszanym rozładuje się gdzieś w połowie drugiego dnia. Na sam koniec wspomnę jeszcze tylko o tym, że na gratisie w pudełku znajdziecie również folię do naklejenia na wyświetlacz. Podsumowując, MyPhone X Pro w portfolio producenta zajmuje najwyższą pozycję, to jest najmocniejsze urządzenie tej marki, w związku z tym dlatego bywa czasami nazywane flagowym. Natomiast ja stwierdziłbym, że w związku z tym, jak jest pozycjonowane i ile kosztuje, jakie ma parametry, jest raczej konkurentem dla telefonów eks-flagowych albo dla urządzeń z tego segmentu średniego wyższego, na przykład Alcatela Idol 4, Samsunga Galaxy A5 2016 czy Huawei P9 Lite. I nie jest tak, że nie ma szansy wygrać z tymi urządzeniami w bezpośrednim starciu, bo jeżeli zerkniecie sobie na ilość pamięci wewnętrznej albo ilość pamięci operacyjnej, to X Pro jest wyraźnie lepszy. Wszystkie pozostałe cechy telefonu również są na dobrym poziomie, natomiast na nieszczęście dla tego sprzętu w cenie 1200-1300 zł można znaleźć naprawdę mnóstwo innych urządzeń. Konkurencja jest ogromna i myślę, że większość osób, które będzie chciało wydać tyle pieniędzy na telefon, zatrzyma się przy bardziej znanych markach. Jeśli jednak chcecie kupić MyPhone'a X Pro, ja mogę taki zakup polecić, to jest udany sprzęt. A na koniec dobra informacja, dzisiaj mam dla Was dwa konkursy, a nie jeden. Pierwszy z nich to jest mini konkurs związany z tym, że objąłem patronatem medialnym targi Mobility Days, które odbywają się w Warszawie 21 i 22 października. To są targi, na których można złapać technologicznego bakcyla, można podotykać sobie różnorakich technologicznych gadżetów, można również wziąć udział w różnych zabawach przygotowanych przez organizatora. Więcej szczegółów jest na stronie, której adres widzicie na dole ekranu. Ja Was serdecznie zapraszam, żebyście tam zerknęli. I mam dla Was 11 zaproszeń na te targi. W związku z tym, jeżeli chcielibyście na takie targi wejść za free, bez żadnych opłat, to możecie wziąć udział właśnie w tym pierwszym mini konkursie. Co zrobić, żeby takie zaproszenie dostać? Wystarczy wysłać do mnie maila na adres, który widzicie na dole ekranu. W treści można wpisać cokolwiek, wystarczy zaznaczyć, że chcecie dostać wejściówkę. Spośród wszystkich osób, którym uda się to zrobić dzisiaj do północy, wybiorę 11 takich, które wygrają właśnie takie wejściówki. Dostaniecie je pocztą w najbliższym czasie. Drugi dzisiejszy konkurs związany jest oczywiście z MyPhone'em X Pro, który testowałem. Producent przekazał mi telefon na własność, w związku z tym mogę się nim z Wami podzielić. Tutaj zasady są już bardzo tradycyjne, dokładnie tak jak w większości konkursów, które ostatnio organizowałem, czyli trzeba zrobić trzy rzeczy, żeby mieć szansę na wygranie tego sprzętu. Po pierwsze, polubić ten odcinek, po drugie, subskrybować kanał, po trzecie, wpisać do komentarza pod filmem rym do słowa jesień. Spośród wszystkich osób, którym uda się to zrobić w ciągu najbliższych 7 dni, wybiorę jedną na chybił trafił, która telefon wygra. Oczywiście wszyscy mają równe szanse. Więcej szczegółów o jednym i o drugim konkursie, jak zawsze, możecie również przeczytać sobie w opisie tego filmu. Jeżeli odcinek Wam się podobał, możecie zostawić łapkę w górę, niezależnie od tego, czy bierzecie udział w którymkolwiek z konkursów. Dziękuję Wam za ten odcinek, trzymajcie się, cześć!